Mamy sobotę, 17 maja, godzina 10 już za nami. Otwieramy nowy oddział Centrum Żaluzji i Rolet ROLLTEX.
Zajęło nam to około 2 miesiące przygotowań.
Rapapara.
Śrubka, uchwycik, roletka i następna. Ale zobaczcie, mamy już wszystko gotowe. Pierwszy raz w historii zrobiliśmy dla Was co? Pergolę. Pergola pełnowymiarowa, 3 na 4 metry. Występuje w różnych kolorach. My postawiliśmy na modną szarość.
Ten tam się zgrzewa.
Dzisiaj pada, ale pod pergolą nie pada. Dach lamelowy, ruchomy, pełne oświetlenie wokół pergoli. No i można sobie spokojnie usiąść na suchym leżaczku.
Ogrom pracy, ogrom energii. Naprawdę serdeczne podziękowania dla wielu firm czy podwykonawców, którzy pomagali nam stworzyć ten obiekt, stworzyć to miejsce. Jesteśmy przy drodze krajowej, a tak naprawdę i za dnia, i wieczorem jesteśmy po prostu mega mocno widoczni. Petarda.
To jest od pracowników ROLLTEX dla Was.
Yeah, ale zarąbisty.
Zajebisty, no. Dobre to ciasto. Takie nie za słodkie. Generalnie, co w ogóle ciekawe, wszystko działa.
Wszystko działa.
<laughs> Wszystko mamy zaprogramowane, przygotowane po to, żebyście mogli przyjść, zobaczyć, ocenić. Prawie 3-metrowa żaluzja fasadowa Z90, 3 metry szerokości i przy tym 3 metry możliwości dostosowania ilości światła do swojego pomieszczenia. Możesz zamknąć się całkowicie, możesz wpuścić bardzo dużo światła, ale możesz też taką żaluzję zwinąć całkowicie do obudowy. To, co zobaczycie u nas jeszcze, to automatyka pogodowa, czujnik wiatrowy.
Idźcie do budki. Wadajn, zasłony, firany, rolety rzymskie, plisy, rolety wolno wiszące w kasecie, bez kasety, tradycyjne rolety w prowadnicach, żaluzje zarówno aluminiowe, drewniane, bambusowe, sterowane ręcznie, automatycznie za pomocą pilota, karnisz elektryczny bądź bateryjny, obsługiwany za pomocą przesuwu. Mamy nawet moskitierę w punkcie.
Tu mamy roletę bambusową, tam mamy pergolę, mamy tu plisy, próbniki.
To jest ten, co my zawsze w domu kupujemy? No generalnie idea była taka, abyście mogli zobaczyć tutaj wszystko, co sprzedajemy, co oferujemy. Zadbaliśmy też o to, aby ta przestrzeń była funkcjonalna zarówno dla klientów, jak i też dla pracownika, tak? Jest ergonomiczne biureczko, jest miejsce, przy którym pracujemy na co dzień. Generalnie wszystko jest w zasięgu ręki. Mamy dużo miejsca dla siebie i dla naszych klientów. Kontener jest wykonany z bardzo ciepłych materiałów, więc jest bardzo dobrze zaizolowany. Mamy nadzieję, że zimą będzie tutaj bardzo przyjemnie i bardzo komfortowo.
Między roletą a żaluzją. Żaluzja może nie zasłaniać w całości, a roleta może zjechać na dół i całkowicie zasłonić okno.
Jedna jest miękka, druga nie.
Roletą a żaluzją?
Proste pytanie.
Roleta się zwija, tak? Czy jak to jest? A żaluzja składa.
Tak. Dobra. Roleta jest z materiału, który zwija się na rolce, natomiast żaluzje są to lamele, którymi sterujemy ilość padającego światła do pomieszczeń.
Słuchajcie, ciekawostka, na zapleczu znalazło się nawet miejsce dla mnie, no bo ja też gdzieś muszę pracować, więc stworzyłem tam sobie biuro. Zapraszam, pokażę Wam, jak ono wygląda. <clears throat> Słuchajcie, całe pół metra kwadratowego. Wybaczcie za bałagan, ale mamy otwarcie, jest tort, jest dużo gości. O, tak będę pracował i żeby było mi milej, o, bardzo proszę. Jak mam dzień biurowy, to możecie wiedzieć, że jestem tutaj.
Nasz pierwszy punkt? Chyba na Rotmance, co?
Ale nie, no poczekaj, no najpierw nie było w ogóle punktu, tak?
Nie, no zaczynaliśmy od tak zwanej piwnicy.
Tak, tak.
Tam mieliśmy swój magazyn, było to w domu jednego z nas. Na początku była to jedna półka, później były regały, schody, klatka schodowa. No już przestaliśmy się mieścić i stwierdziliśmy, że otworzymy pierwszy stacjonarny punkt. A gdzie on był?
Rotmanka, ulica Bajki. Tam jest taki pasaż handlowy przy Lidlu. Nie żeby tam od głównej ulicy był to lokal, nie? Tylko <laughs> taki w środku osiedla z tyłu, jakieś tam niecałe 10 metrów kwadratowych?
W środku osiedla. Tak się śmieję, teraz siedzimy właśnie pod tą pergolą.
No to był ten lokal.
To był właśnie taki lokal, no i miał jeszcze zaplecze, bo tam była toaleta.
To był ten lokal.
To było tak luksusowo.
Tak, tak, tak.
Ekspozycja była przepiękna. Jedna plisa, jakieś roletki wolno wiszące, żaluzja i małe moskitiery na ścianach.
Mhm.
I chyba mieliśmy taki ekspozytor, że wysuwały się takie małe roletki, pamiętasz? I na tym klientom tam na tych koralikach tam pokazywaliśmy, co mogą od nas mieć.
Mhm. Pamiętasz, jak wyglądała reklama w ogóle zewnętrzna, żeby ten punkt był widoczny, czy nie?
Pamiętam, co my tam w sumie zrobiliśmy.
Nic.
Faktycznie, na drzwiach była naklejka.
Na drzwiach mieliśmy naklejkę, nic więcej, nic więcej.
Naklejka.
Także żeby do nas trafić, to trzeba było się potknąć.
Dokładnie tak. Postarać się.
Postarać się. A nawet jak jechałeś specjalnie, to i tak dzwoniłeś i pytałeś, gdzie to jest?
Postarać się.
No bo to totalnie było nie do znalezienia. Natomiast był to pierwszy punkt. Obsługiwaliśmy tam pierwszych klientów. Początkowo czynny był tylko w soboty, z tego co pamiętam. Pracowała tam Klaudia. No ale co, obsługiwaliśmy tam pierwszych klientów, były pierwsze transakcje, pierwsze umowy. Jezu, pamiętam, że mieliśmy taką drukarkę starą, atramentową, ja ją z domu przywiozłem.
Tak, na takich małych jeszcze tych kartridżach.
I jak trzeba było coś wydrukować, no to ona nie była używana non-stop, więc ten tusz zasychał.
Jak chciałeś wydrukować formularz zamówienia, nie działał, pisałeś.
Bo był już ten klient, na którego tyle czekaliśmy.
Pisałeś odręcznie.
Pisaliśmy odręcznie, długo pisaliśmy odręcznie, teraz już jest praktycznie wszystko drukowane. Później
A potem króciutko po co? Decyzja, że to co robimy.
angażujemy się w to na 100%.
Tak.
Pojechaliśmy do Warszawy, przywieźliśmy kontener i postawiliśmy go na Matarni. To był nasz drugi punkt.
Tak jest.
Trzecim punktem było City Meble, czwartym punktem był Pruszcz.
W międzyczasie zamknęliśmy ten nasz wielki lokal na Rotmance, no bo to...
No i tak, no i teraz co? Siedzimy pod pergolą w naszym najnowszym punkcie.
Hej, tu Klaudia, montażystka. Słuchajcie, Daniel i Łukasz byli tak podekscytowani otwarciem nowego punktu, że zapomnieli dodać, że w międzyczasie otworzyli jeszcze jeden punkt, także mamy jeszcze jeden showroom i jest on w Tczewie.
Teraz czuję ulgę, że zdążyliśmy, że mamy już wszystko gotowe, że wszystko działa. Cieszę się, że mamy ten punkt w bardzo dobrej lokalizacji przy Bricomarché, gdzie możemy dotrzeć do większej ilości klientów. No i przede wszystkim cieszę się z tego, pod czym siedzimy, czyli z pergoli, że w końcu klient może przyjść, dotknąć, użyć, uruchomić i zobaczyć, czy to jest dla niego.
Ja czuję ogromną dumę, wdzięczność. Faktycznie te projekty powstają w naszych głowach. W większości jesteśmy my odpowiedzialni za ich realizację. Jak mogę potem sobie tutaj usiąść, mimo nawet tej niepogody, tak? To i tak czuję wielką dumę z tego, że tak fajnie nam to wyszło.